W tej chwili minus 3 stopnie, odczuwalne minus 11. Najcieplej będzie od godziny 12 do 14 minus 1 stopień. Ogólnie pochmurno, ale opadów się nie przewiduje. Dobra jakość powietrza. Ale jakie piękne obłoki na niebie. Pozdrawiam Was ciepło i miłego dnia życzę. Witam się z Wami serdecznie w ten zimowy czas. Zima zawitała i do nas. 3 tomy przeczytane. Właściwie to mało dziergałam, mało robiłam na drutach, a czytałam, bo to jak zacznie się pierwszy tom, to później jest taka ciekawość, co dalej. Tak jak powiedziałam poprzednio, w poprzednim filmie, książka jest godna polecenia, książka przygodowa, podniebne losy pilotki, listonoszki, która w warunkach takich naprawdę trudnych pokonywała przestrzenie między jedną miejscowością a drugą samolotem oczywiście i dowoziła pocztę, później latała z lekarzem, który po prostu miał takie zlecenia, wizyty domowe do trudnych wypadków, gdzie ktoś nie mógł dojechać i wtedy z nim jeździła, latała i przynosili pomoc ludziom. Ten ostatni tom był taki troszeczkę dramatyczny, trzymał w napięciu bardzo, ale wszystko się wyjaśniło i skończyło się happy endem. Więcej nie będę zdradzać, żeby nie zdradzać w sumie fabuły, bo to wtedy nie będzie tak ciekawić. Chociaż tak ogólnie jak się powie, to wtedy nie jest tak źle. Tak jak powiedziałam, książka akcji, przygodowa, z wątkiem romantycznym, z różnymi sytuacjami, emocjami ludzkimi. Bardzo ciekawa, bardzo fajnie napisana. Tak prosto trafia do czytelnika. Naprawdę byłam bardzo, bardzo zadowolona czytając tą książkę, ale zaraz jeszcze zobaczę, może jakiś urywek Wam tradycyjnie przeczytam, bo to mogę. Urywek jakiś w formie cytatu to mogę zrobić. No, zobaczymy. Zobaczę, coś tam na chybił trafił.
Miało być na chybił trafił, ale to tak. Tak chcę, żeby coś po prostu przypominało o tych poprzednich tomach. Ale chyba tutaj nie ma takiego czegoś. Może dzień ślubu głównej bohaterki i jej męża lekarza. Muriel uchyliła drzwi pomieszczenia, w którym przebierała się Kate i zajrzała do środka. Już czas. Kate szybciej zabiło serce. Z bukietem w dłoni jeszcze raz skontrolowała w lustrze swój wygląd. Kobieta weszła do środka, otoczyła pannę młodą ramieniem i zapytała: gotowa? Kate zerknęła na drżący w dłoniach bukiet. Chyba tak, roześmiała się. Chodźmy, ojciec czeka. A raczej krąży niecierpliwie. Wzięła przyjaciółkę pod ramię i razem wyszły z garderoby. Przez kościół niosły się dźwięki granego na pianinie hymnu. Nagle Kate poczuła się niegotowa i żałowała, że korytarz nie jest dłuższy. Wszystko działo się jakby zbyt szybko. Jesteś niemądra, przecież marzyłaś o tym dniu i się o niego modliłaś. Zrezygnowała już kiedyś z Alaski, latania oraz z pola. Gdy przeprowadziła się z powrotem do Yakimy w stanie Waszyngton, była przekonana, że jej przygoda się skończyła. Postanowiła wtedy prowadzić zwykłe życie, pracować w sklepie, w biurze albo robić coś równie pospolitego. Może w przyszłości wyjdzie za mąż i założy rodzinę? A potem nagle wszystko się zmieniło. Wróciła nad jezioro i po spotkaniu Boga znów zaczęła oddychać pełną piersią. Pamiętała, jak wpatrywała się w wodę, jak wiatr szeptał w konarach sosen i jak poczuła obecność swojej przyjaciółki Alison. Kilka lat wcześniej Alison zginęła tam w wypadku samolotu, za którego sterami siedziała Kate. Tamtego dnia, gdy Kate powróciła nad jezioro, kiedy spoglądała na jego taflę, odniosła wrażenie, że przyjaciółka przemawia do niej prosto z nieba. Wtedy zrozumiała, że musi wrócić na Alaskę. Na tamto wspomnienie oczy zaszkliły się jej od łez i spłynęły na nią przebaczenie i nadzieja. Gdyby Alison tu była.
Cieszyłaby się szczęściem Kate. A może ona tu jest? Może Bóg pozwala ludziom zrozumieć więcej w takie szczególne dni. Uśmiechnęła się na tę myśl. Tylko taki urywek Wam przeczytałam i oczywiście natrafiłam na takie wspomnienie z tych poprzednich tomów, które coś tam wniosło nowego do tej fabuły. Bardzo interesująca książka. Ja osobiście wolę, jak na przykład jest książka, powieść w zasadzie w jednym tomie i wtedy nie muszę, od razu jest i początek, i koniec, szybko i szybko dochodzę do sedna sprawy, a tak to trzeba troszeczkę było poczytać, żeby dowiedzieć się, co dalej, co dalej, a po prostu akcja jest wartka, taka szybka, wartka, co chwilę coś się zmienia, jest coś innego. No i powiedział ten właśnie właściciel hangaru, gdzie była właśnie zatrudniona Kate, hangaru lotniskowca, i on jej powiedział, że nikomu nie przytrafiają się takie przygody jak jej, że ona jest po prostu no, ewenementem tego rodzaju, no ale to pewnie wymyślone na potrzeby tej książki. Może nie całkiem wymyślone, bo tam nie czytałam tego podziękowania, ale być może to jest na czyimś życiorysie opisane. I książka jest, to jest seria cała Niebo nad Alaską. O właśnie, mojemu bratu Alaskaninowi, który urodził się chyba o 100 lat za późno, to czyli komuś dedykowana, autorka dedykowała bratu, być może jakieś tam sytuacje też są tu wplecione, być może, bo nie wiadomo. No i właśnie, jest tutaj tom pierwszy z serii Niebo nad Alaską, tom drugi i trzeci. A tu jeszcze są inne. No właśnie, będę musiała sobie spisać i zobaczyć w bibliotece. Bardzo, bardzo ciekawe są tu też reklamy następnych książek. Tak więc, jeszcze raz powtarzam, warto tą książkę przeczytać. Ja miałam fajne zajęcie na święta, na Nowy Rok skończyłam. Takie było właśnie spokojne spędzanie czasu, odpoczywanie, czytanie książki i w sumie czuję się wypoczęta po tych świętach i po Nowym Roku. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Na razie. Do usłyszenia i zobaczenia.